Siema ludzie, ja jestem Heviro, tutaj jest obok mnie.
Frono, cześć.
Cześć. I dzisiaj w wakacyjnym stylu, tam mamy sobie meloniki właśnie, sobie jemy meloniki, gramy i nagrywamy filmik, który będzie przed małą przerwą, dlatego nagrywam go specjalnie, bo mała przerwa to jest tak, bo ja jadę na Woodstock, Frono enjoyuje się
Mhm. Ja jadę na urlop, tak, na działkę.
na działkę, więc robimy malutki sobie odpoczynek.
Mm. Więc tak do 1 sierpnia nic nie będzie, o ile nas ktoś ogląda. Nie będziecie mogli nas oglądać do 1 sierpnia.
<laughs> Tak. Do pierwszego nie będzie, ale to nie to, że nie przerywamy, nie przerywamy, będzie spokojnie, będzie więcej.
Mm. Tak, po prostu chcemy sobie odpocząć.
Tak, ale to chyba jutro jeszcze chapterami się zrobimy, nie?
Wiesz co, zobaczymy. Zobaczymy, bo tak.
Zobaczymy, czy jutro będą chaptery, czy nie. Ale dobra, dzisiaj mamy coś specjalnego.
Kolejna rzecz, która wyszła w Polsce.
Dokładnie.
W zeszłym tygodniu był Black Lagoon, dzisiaj weźmiemy w obroty. Myślę, że to adekwatnie weźmiemy w obroty Love Hina.
<laughs> Adekwatne. Tak, czyli zrobimy serię, która jest... Jak to się ładnie mówi? Guilty Pleasure.
Guilty Pleasure. No powiedzmy, że Guilty Pleasure, no bo
Wszyscy wiemy, po co była ta seria.
tak. Jak ty to ładnie powiedziałeś przed nagraniem dla tych wszystkich sfrustrowanych generalnie mężczyzn na świecie.
Nastolatku.
Tak.
Dobra, o czym jest to seria? Wyobraźcie sobie bohatera. Mam wszystko wypisane tym razem na laptopie. Keitaro... Historia opowiada historię Keitaro Urashimy, faceta, który dwa razy próbował dostać się na uniwersytet.
Tokijski, z którym jest związana tajemnicza legenda, to chyba w tym, nie?
Tak.
Że jak dwie osoby, które się bardzo kochają, pójdą razem na ten uniwersytet, to zostaną ze sobą do końca życia.
Ja pierdolę, to jest głupie. I oczywiście, słuchajcie, oczywiście na studiach, a szczególnie że Todai jest, czyli to chińskie w skrócie Todai, jest na poziomie naszego UW, gdzie na pewno...
Albo nawet wyższym.
No ale mi chodzi o to, że taka sama renoma w kraju.
Mhm. No.
Że po prostu na pewno tam nie ma fajnych dup. Tam nie będzie klubów i człowiek się na studiach w ogóle nie zmienia.
No.
Dlatego to obietnica, bo to w wieku 6 lat lub nawet mniej.
Tak, no oni tam byli to chyba 6 lat, no nieważne, 6 lat to taki optymalny wiek na takie.
Optymalnie, bo chyba jedna miała 2 lata, to już w ogóle yeah.
Tak, Keitaro złożył obietnicę z pewną dziewczynką, że razem pójdą na Toda i się ożenią ze sobą, tak? Oni są forever, forever after, no.
Tak, i będą szczęśliwi. I to jest plan, całe założenie fabuły. Drugie założenie jest to, że Keitaro po dwóch niepowodzeniach musi się wyprowadzić z domu, bo rodzice już mają dosyć takiego spadochroniarza.
Tak. I Keitaro generalnie Jego ciotka? Babcia? Babcia.
Babcia ma pensjonat, ciotka się nim, tym pensjonatem opiekuje.
Tak. Babcia ma pensjonat. Oczywiście, jak to bywa w takich seriach, pensjonat jest pełen osobniczek płci pięknej.
Bo oczywiście okazuje się, że ten pensjonat zwykłego hotelu został przemianowany na pensjonat dla dziewczyn.
Tak, no taką pensję dla panien.
Ja pierdzielę. I słuchajcie, i to jest właśnie, o ile Keitaro to jest ciota maksymalna.
Czyli standardowy bohater tytułu ecchi z tamtego czasu. Po prostu ciota.
Nie, nie kurwa. Nie kurwa. Słuchaj, normalny autor, normalny bohater ecchi, wiesz jaką ma fajną zaletę? On myśli. Słuchajcie, wiecie jak wygląda
Nie, ale z tamtego okresu proszę cię.
Ale wy, dobra, ale wiecie jak wygląda myślenie Keitaro? Ona mnie nienawidzi. Ona to na pewno myślała o innym, kiedy się do mnie uśmiechała. Ja nie wiem, ona chce mnie zabić wszystkie. Ja jej wszystkie oszukałem i to jest wszystko moja wina, serio. Słuchajcie, Keitaro jakby z miał krzyż, to powstałaby nowa religia.
No, generalnie no jest taki, ale to jak mówię, to jest specyfika tytułów ecchi z tamtego czasu, że i nawet do teraz, no już się od tego się powoli odchodzi, ale że bohater jest to, wiesz, jak bohater nie jest ciapą, to wow.
To Boże, to nie jest everyman, bo każdy Japończyk musi być ciotą.
Dokładnie.
Ale słuchajcie, ale kobiety też nie są lepsze, bo największym plusem Love Hiny jest to, że postacie są jednowymiarowe.
No są, no racja.
So. I zaczynamy opowieść o drugiej bohaterce głównej, która się nazywa Naru Narusegawa.
Czyli bardzo oryginalnie. Ale generalnie to jest główną bohaterką i mimo jest chyba najbardziej zjebana z tych wszystkich lasek. On, Jezus Maria.
Słuchajcie, to jest oczywiście jako główna bohaterka jest rudowłosa.
Oczywiście.
Proporcje ma prawidłowe.
Tak, i to jak później się pewnie okaże, to jej wyznawał miłość ten, znaczy jej obiecał, że się z nią ożeni.
Keitaro.
Tak.
Ale słuchajcie, ale po prostu jej charakter pieprzyć Taigę. Pieprzyć inne bohaterki tsundere. Słuchajcie, to jest po prostu dwubiegunowe tsundere. Już w pierwszym chapterze leci na ślimaka sprawie z Keitaro. To znaczy prawie, bo oczywiście zostało to przerwane przez inne.
Tak, a później generalnie spuszcza mu łomot.
Dokładnie. Bo słuchajcie, bo okazuje się, że tak. Oczywiście w tej mandze nie może być chaptera, gdzie Keitaro nie wpada na jej pół rozebrane w pensjonacie działające źródło.
A że jest ich tam z 10?
Nie, 5, 6, zaraz policzymy.
Nie. Więc no, no.
No wiadomo. I oczywiście Narusegawa leje go wszystko.
No co jest, no jest biczem niezłym.
Tak, i jej story arc nie ma go w ogóle w tej mandze.
Ta manga w ogóle nie ma story arc, w ogóle nie ma.
Nie, oprócz tego, że ten rozwój to jest taki, o Jezu, serio, już od pierwszego chaptera ona nawet nie zna faceta, a już jest takie doki doki, kurde. Już jest taki moment taki, o Jezu, oni zaraz pójdą w siebie w ślimaka.
No.
I to jest dziwne, bo na początku ona tak... Bo oczywiście Keitaro jest brany za studenta Todaiu, a to się okazuje, jak jesteś studentem Todaiu, to wszystkie kobiety mają przed tobą rozwarte nogi.
No dokładnie. No i to jest...
Cała manga jest o tym de facto.
Tak, to wcale nie jest przesada generalnie. To jest to naprawdę intensywnie pokazane w tej mandze. O, jesteś studentem, to dałem. <laughs>
<laughs> Fukuraharaha.
Ta bierz mnie zwierzaku.
<laughs> Ale serio, ale wracając do Narusegawy. Narusegawa też zdaje na Todai, bo też obiecała, tak jak Frono wcześniej powiedział, ale oczywiście nie wiedzą we w sobie. Nie.
Nie, no to taki przypadek, no po prostu.
Taki przypadek i oczywiście po prostu ją się nie lubi, bo ona jest wredną suką. Ona później sobie jak daje radę, to Keitaro mi się podoba, nie dam innej, ale ja go będę opierdalała łbem.
No,
Będę go lała jak bęben, kuźwa.
no, dokładnie. Drugą bohaterką, no, taką główniejszą, nie? To jest ta, co właśnie nam się wyświetliła na telewizorni.
Bo mam na telewizorni też. Ale nie, to może wiesz co, to lecimy tak jak mam zapisane. Czyli dalej będziemy mieli wysoką dziewczynę cichą, która trenuje kendo.
Cicho. Ona też go leje.
No też goleje, wszystkie goleją.
No.
I ona, to jest Motoko Ayoma.
Smutne jest życie Keitaro.
Tak, i to jest Motoko Ayoma i ona trenuje kendo. I oczywiście ona jest popularna wśród dziewczyn.
Tak, i jest generalnie, ma jakiegoś takiego, ona jest spadkobierczynią jakiegoś bloodline'a tego kendo, taka jest dość potężna.
Tak. Najlepsza w ogóle z jej rodziny to jest siostra. Siostra jest fajna dupa.
No. Która też pewnie, nie, ona się pojawia.
Nie, ona poświęciła tą szkołę, żeby zostać żoną.
Okej.
I ona właśnie tego nienawidzi, dlatego Motoko nie potrafi się rozmawiać wśród mężczyzn, ale oczywiście Keitaro to zmieni.
A, to tak, racja. To jest wyjątek, tak.
Bo Keitaro się stara i ciężko pracuje.
No, jest ciapą.
Druga jest moja ulubiona żeńska postać, czyli Kitsune.
Kitsune. Nie wiem.
Chlejąca dziewczyna.
Tak, nie wiem, ona jest chyba najstarsza z nich wszystkich, nie?
Ta.
Jest to, wiesz, takim typem starszej siostry, tylko że no chleje.
Chleje. A w polskim wydaniu mangi ma goralski akcent.
Nie góralski, tylko śląski.
I śląski.
Co jest też bardzo, bardzo, naprawdę bardzo fajnym zabiegiem. I szacunek dla Waneko, że zrobili coś takiego.
Ta, bo to ona pochodzi w oryginale z mangi z Okinawy, jak się nie mylę.
To ona w tym kansajskim dialekcie chyba napierdala przez większość czasu.
I że u nas po prostu tak to zdążyli przełożyć. I to jest fajne, chociaż w niektórych tomach to chyba tłumacz zapomina. Ale to wiecie to.
To i ciężko się czyta to czasami generalnie, ale
Tak.
Ale plus za to.
Tak.
Dalej mamy Koalesu, czyli dziewczynę z wymiany, z obcym kraju.
Tak. Tak. A później się okazuje, że jest generalnie księżniczką kosmitów, czy coś tam.
Tak, księżniczką jakiegoś obcego kraju.
No.
O, i oczywiście ona ma 13, 14 lat?
No ona jest z kolei chyba najmłodsza z tych.
Nie, najmłodsza to jest... Wiesz kto.
No tak.
No.
Okej.
I po prostu...
No, wygląda najmłodziej.
Ta, i ona jest rozwyższana, też gada ze śląskim akcentem, bo Kitsune go ją uczyła japońskiego.
Dokładnie.
I ona jest takim dziwnym komik, ona jest takim dziwnym takim rozwiedzaczem,
Comic reliefem, no.
bo ona cały czas wyskakuje z jakimiś dziwnymi robotami, bo jest geniuszem. I...
I ona chyba ma story arc, bo lecą do jej kraju, czy coś, ona ucieka.
Nie, to chyba tylko w anime jest.
Coś tam jego.
Nie pamiętam, ale też jest dziwne.
Dobra, dobra, nieważne. Tak.
Dalej mamy Shinobu. Trzynastolatkę o krótkich...
Czyli ta.
Da, której nie widzicie, ale ona tam jest.
Okej. Ta druga według mnie główna, bo jej romantic interestem jest generalnie Keitaro.
Tak, bo ona się w ogóle w nim zakochała, chociaż ma 13 lat.
Wszyscy tam mają. A nie, zaraz, oni studiują na uniwersytecie, dobra.
Nie, nie, no tak, ile one mają? 15, 16, 21 ma ta Kitsune.
Nieważne ile mają lat.
Ale dobra, najmłodszy to jest Kola i właśnie Shinobu. I Shinobu jest tak ciężka. Bo ona tak.
To jest żeński Keitaro generalnie.
Nie, Keitaro jeszcze... Ona, słuchajcie, wiecie, jaki jest ten cichy typ, jak Hinata? Tutaj mamy dwa razy taki cichy typ, bo ona obok Paina by przeszła. Przepraszam, bijesz mojego... Pain by go zabił, ona zginął.
Ta.
Ona nic nie robi, kocha Keitaro, to jest takie... Nic nie wiemy, co się dzieje.
Ale już lepsze jest niż Narusegawa, no proszę cię.
Nie, ale no dwubiegunowość Narusegawy jest boska. Najlepiej jest to pokazane w mandze, nie, w anime to pamiętam, z mangi nie pamiętam do końca, kiedy Keitaro chce zdobyć prezenty. Ale wiesz co, przedstawimy postaci i wrócimy do tego. O, i dalej mamy drugą najlepszą żeńską postać, to jest ciotka Keitaro, która się opiekuje pensjonatem.
Ona, tak, ona prowadzi generalnie ten pensjonat. Bo babcia nawet, babcia gdzieś wyjechała w ogóle z tego, co ja pamiętam.
Ta, babcia Hina po całym świecie jeździ.
No. Więc ona się generalnie w mandze się nie pojawia prawie na pewno.
Tak. A, i pamiętajcie, że u nas oczywiście nie może być bez dziwnego wątku brat-siostra. I więc poznajcie Kanako Urushime, adoptowaną siostrę Keitaro.
Adoptowano, więc wiecie. It's alright if they fuck.
<laughs> Kurwa, Wiecie co, to jest dziwne. Nawet w openingu Again, czyli taki zbiór AFek Love Hiny, jest pokazane, że w openingu, że Keitaro ma problem między wyborem między Narusegawą a Kanako, a tak naprawdę tego wyboru nie ma, bo Kanako nawet na początku jej nie rozpoznaje, że to siostra jego.
Więc to wszystko w porządku, proszę cię.
Tak, ale słuchajcie, to co potrafi odwalić Kanako, oprócz tego, że okazuje się, że Urushima jest spadkobiercą jakiejś cholernej szkoły sztuk walki.
Ta.
Mogłem powiedzieć, że Ken Akamatsu, twórca tej mangi, potem zrobi bardzo fajnego shonena, którego animatorzy przerobili na haremówkę. Znowu.
Ta.
Dobra.
Ale później chyba była jakaś kolejna seria, która była bliższa mandze.
Tak, nie, druga była taka luźna na wątkach, ale muszę zobaczyć. Różnią się wykrzyknikami, więc.
Hmm.
I Kanako jest dziwna. Co powiecie o tym, że na przykład Kanako potrafiła zmasturbować biedną Motoko na ulicy?
Nieźle. Myślę, że też. Popatrzyłbym sobie, nie?
<laughs> Pomówcie jej! Cicho, telefon.
<laughs>
Powiedz swoje imię, <laughs> powiedz swoje imię, to wrzucę ci 50.
To nie trafi do internetu.
Tak, i nie, przepraszam, najmłodszą mamy to jest... I dalej mamy Setę. To jest chyba najlepsza męska postać z kolei.
Tak, ale on się też pojawia na początku i chyba, kurczę, na końcu.
Nie, no tak w połowie mangi, żeby Keitaro zdobył jakąś robotę na wakacje.
I generalnie Set, z tego co ja pamiętam, jest romantic interestem Narusegawy chyba.
Nie, tak Narusegawy, bo ją uczył. W liceum był jej korepetytorem, ale i tak kończy z Haruką.
No.
Ale i ma córkę Sarę, która ma 6 lat i którą, żeby was dobić, w grze na Game Boy Advance'a, która jest dating simem, można z nią skończyć.
Można z nią skończyć, no.
Czyli Keitaro może skończyć grę z 7-latką.
Dlatego właśnie, dlatego zagram w tą grę.
Kurwa, jego mać. Nie, serio, nasze pogadanki. Wiecie o tym, że i tak my tego nie wytniemy, bo tutaj się nie da nic wyciąć. Wysłuchajcie całego. Kurwa, to jest na 2 tygodnie ma wam starczyć, jak jutro nie nagrywam.
No.
I oczywiście, ale Seta jest fajny, bo Seta jest profesorem archeologii na Todaju. Nakierowuje potem Keitaro, bo Keitaro jest taki, zdałem na studia, to będę miał laskę, koniec.
Tak. Keitaro.
Sposób myślenia Keitaro.
Ta.
Ale potem Seta daje mu cel. A Sara razem lata z Su i się bawią i się czepiają wszystkiego.
Drzew najczęściej.
No.
O, i tutaj mamy jeszcze oczywiście, oprócz tego, że jest siostra Motoko, która jest śliczna, to mamy jeszcze Mutsumi Otohime, czyli
To, co się gubi?
tak, ta co chodzi z arbuzem. Bo to była trzecia osoba, która też obiecała, że dostaje się na Todai. Bo okazuje się, że Keitaro nawet wspomnienie musiał spierdolić jak testy.
No, generalnie przez większość czasu, nie wiem, czy nawet to się w końcu okazuje, komu on przysiągł, że pójdzie z nimi na Todai. Pewnie wszystkim trzem.
Bo ogólnie, a potem się okazuje, że oni wszyscy razem sobie obiecali.
Co jest też
Bo przypominamy, czterolatek, dwóch sześciolatków i dwulatka.
seems legit.
Seems legit.
No generalnie nie przejmujemy się takimi drobiazgami jak linia czasowa, czy jakiś sens w ogóle.
Nie no, kompletnie.
Ale dobra, nie oszukujmy się, przecież tak.
Zawsze in love, kurwa. Zawsze in love.
W mangach Akamatsu nie chodzi przecież o jakieś, wiesz, drobiazgowe rozpatrzenia na temat czasu, tylko
Przepraszam cię bardzo, Negima. W Negimie potem się robi z tego taki shonen, że...
no shonen się robi, ale w shonenach też nie chodzi o to, żeby, wiesz, żeby
No, ale ma porządną fabułę i używa łaciny, więc...
używa łaciny.
<laughs> Okej. No wiesz, no ten to...
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, skończyj to, panie.
Używa łaciny, okej.
Twoje dowody są inwalidami.
No <laughs> dokładnie. W mangach Akamatsu, przynajmniej w Love Hinie, no w Negimie też przecież tam jest też mnóstwo ecchi.
Dobra.
Chodzi o majtki generalnie, o to, żeby wpadać, tak, żeby wpadać na nagie kobiety, no.
O panty szoty te. W źródłach.
Tak, twarzą im w cycki.
Dobra, ale teraz pogadajmy o fabule. Nie ma.
Koniec!
<laughs> Nie, serio, słuchajcie, fabuła. Oni przez ile? 40 tom? 40 rozdziałów?
14 tomów.
Jest 14 tomów, czyli 100, 120, 132 rozdziały.
Coś takiego, ale nie będziemy tu.
Coś takiego.
14 tomów.
Ale na pewno ponad 120 rozdziałów. Się tak naprawdę przez 30 tomów nic się nie dzieje.
Rozdziałów.
Rozdziałów. Keitaro wpada, coś tam jakieś dziewczyny mają jakieś wąty. Potem, nie wiem, Keitaro tam tłumaczy, nieporozumienie, wpada na cycki.
Tak, i od nowa.
I od nowa. Jak się Seta pojawia, to się pojawia i fabuła.
Tak. A że Seta pojawia się dwa, może trzy razy przez całą mangę, to fabuła generalnie na początku mamy taki, na samym, samym, samym początku mamy zaczątek fabuły, później
Że tak, są egzaminy, niezdane egzaminy, podróż.
tak.
Podróż, ucieczka, egzaminy i szukanie Keitaro, bo on jednak ten, udało mu się dostać.
Tak. No i na koniec. Wiesz, jak znajdują ruiny starożytnych żółwi kosmitów.
Ta, i mamy podwójne śluby.
No.
Bo Haruka się żeni, a potem no wiadomo kto z kim.
Wiadomo, kto z kim.
Bo na to dają, kurwa, szczęśliwość.
No.
No i mamy przeskok w czasie, właśnie na ten ślub. To, co mi się podobało, to, że od razu, wiecie co, dostaliśmy się na to, daj, chodźmy się chętniemy. Nie, tylko jest po prostu przeskok, gdzie autor przez dwa chaptery sobie robi dobrze.
No.
Ale przynajmniej widzimy trochę starsze osoby.
To jest fajne.
To jest fajne.
Tak samo było w Amagami, tylko że też pierwszy ark był dobry. I generalnie właśnie po każdym była przyszłość.
Tak.
Obejrzyjcie sobie Amagami SS te pierwsze 4 czy 5 odcinków, bo to jest naprawdę jeden z najfajniejszych arków w komedii romantycznej, jakie widziałem. Ale wracając do Love Hina.
Wracając do Love Hiny. Love Hina oprócz tego, że ma tą grę na Game Boya, która jest najbardziej soft dating simem, jakiego się da.
No.
Czyli nie ma nic takiego, wiecie, na gości. A cenzura jest taka, że pierwszy raz widziałem białą, istną mgłę, niczym w Londynie.
No. Prawie jak amerykańska cenzura Naruto w wersji tej żeńskiej.
Nie, One Piece'a, One Piece'a.
Też.
I po prostu człowiek. To jest fajna gierka. Ba, no ale to jest po polsku.
Tak, ale tłumaczenie jest nieoficjalne, więc
O Jezu, wiesz co to, że jest Todai U, no, że jest Tokio U, a nie Todai.
wiadomo, o co chodzi, nie?
Wiadomo, o co chodzi. Dalej. A, zapomnieliśmy powiedzieć, że.
Zresztą manga wyszła u nas w 2006, a tłumaczenie, wiesz, 2002.
Tak. Nie no, tłumaczenie po. Wydaje mi się, że to wiesz, u nas grubo po.
Okej.
Ale, a, oprócz tego, że Keitaro zbierał prikle. O tym nie powiedzieliśmy. Czyli takie zdjęcia, które się robi w każdym miejscu.
Takie, nie, takie wiecie, takie budki.
O, tak jak u nas się robi. To wyobraźcie sobie, tak, u nas się robi dowody zwykłe, to w Japonii się robi takie dowody z wszystkimi wielką grupą. Yeah!
Tak, mają takie budki specjalne. Zresztą, Jezu, wiecie, o co chodzi, wiecie, co to jest Purikura, jak nie wiecie, wpiszcie sobie w Google.
Prikla, mów prikla.
Oglądacie oglądacie wystarczająco dużo anime, żeby wiedzieć, o co nam chodzi. Nie musimy im tego tłumaczyć.
Tak. Nie musimy. Dalej, co jest jeszcze? Anime powstało.
No, powstało anime 12, czy miało 24? 24.
24 plus ławka Again, o której nie chcę rozmawiać, ponieważ co by tu powiedzieć? Anime jest słabe.
Anime jest słabe.
Anime ma ten sam poziom złego zrobienia anime Great Teacher Onizuka.
No.
O Onizuce też będziemy rozmawiać, bo to jest moja jedna z ukochanych mang. Ale już nie będziemy robić dalej dobrze Waneko. Ale na razie, przynajmniej.
No.
Ale nie, po prostu Great Teacher oni po prostu Love Hina. Anime w pewnym momencie mówi: pierdolę, nie jadę.
No. No, na szczęście sama manga Love Hiny to też nie jest jakaś seria wysokich lotów, więc tego tak nie widać.
No nie widać, ale i tak po prostu. Trzeba, wiecie co, zrobimy chyba pierwszą naszą topką będzie to 10 anime, które byłoby dobre, gdyby się dalej trzymało mangi. Ja wiem, ile będzie, 50 punktów tej listy mam.
<laughs> Tak. Zrobimy kiedyś jakiś top 10.
Tak.
Jak nam się zaschnie. Czy coś jeszcze mamy powiedzieć o Love Hinie? Da się coś jeszcze powiedzieć?
Szukacie jakiegoś wakacyjnego dobrego amiszcza, nie wiem, za 70 zł pewnie na Allegro znajdziecie całą.
Tak, nie boicie się trochę starej animacji, bo to już wyszło jakiś czas temu.
Ale lepiej chyba mangę, bo manga ma nie dosyć, że jest po polsku. Kurde, znowu wygląda, jakbyśmy
No.
robili Waneko. Nie, ale po prostu jest tak.
Ale ja nawet nie wiem, czy Waneko ma, nie wiem, jak jest z dostępnością tomów, to się...
Ale to nawet na Allegro poszukajcie, czy nie ma tego. Bo to nie powinno być drogie, bo to nie jest taka seria, oprócz tego, że w Ameryce wyszła w anime Gigant Classic i chuj wie co.
Tak. No.
Bo naprawdę, jak ktoś to...
14 tomów w jednym tomie. Wydanie deluxe.
Jak ktoś to uważa za anime... Nie, to ja wiem, te całe anime w takim bundle wyszło. Jak to nie wiem, jak oni to uważają za anime deluxe, to jak kuźba nie wiem, co oni uważają za anime fuck. Chociaż przepraszam bardzo, oni zdabingowali anime, gdzie facet wie, gdzie trzyma granaty, przywiązane do jego łoniaków.
Nieźle.
Dobra, słuchajcie, <laughs> tym optymistycznym zakończeniem życzymy wam drugiej miłej połowy wakacji.
Tak. Tak, i oglądajcie Boku no Pico.
Kurwa nie! Ale słuchajcie, trzymajcie się, facebookujcie. A wiem, że będziecie nas facebookowali, bo będzie was więcej.
Tak, mamy na...
Porwaliśmy wasze siostry, matki i braci.
Dokładnie, więc lajkujcie naszego Facebooka i trzymajcie się.
Ale nie, słuchajcie, trzymajcie się. Trzymajcie się, pa.
Cześć.